Odmienne zdanie, ale spójrzmy na sprawę jak realiści.
Cześć, witajcie. Kolejna część Wiedźmina.
Cesarz i tak uznałby każde wypowiedziane tu słowo.
Wchodzimy na obrady.
Będziemy świadkami wielkiego wydarzenia.
Słyszeliście? No to lecimy.
W takim razie nie zwlekajmy. Wchodzimy.
Teraz albo nigdy.
Wiedzą.
Przez ostatnie tygodnie w Wyzimie trwały obrady dotyczące sukcesji tronu. Z uwagi na to, że los ostatniego dziecka Foltesta pozostaje nieznany, nie udało się osiągnąć kompromisu. W tej sytuacji nie pozostaje nam nic innego, jak podzielić kraj na dzielnice, zgodnie z dotychczasowymi granicami baronii.
Nie może tak być, Janie Natalis. Temeria stoi między Nilfgaardem a północą. Potrzebna jest nam silna i zjednoczona.
Wasza wysokość, jest to i moim życzeniem, ale wraz ze śmiercią Foltesta pękło serce całego kraju.
Doniesiono mi, że Anais Lavalette znajduje się w rękach czarodzieja Detmolda.
Najwyraźniej nie doniesiono ci jednak, Radowidzie, o jatce, do której doszło dzisiaj w obozie Kaedwen.
Jeśli dziecko żyje, wciąż jest nadzieja. Waszym obowiązkiem jest również odnalezienie Vernona Roche'a. Jest podejrzany o zamordowanie króla Henselta podczas jego triumfu w Verden. Jako temerski żołnierz pozostaje pod waszą jurysdykcją, Natalis.
Vernon Roche zniknął razem ze swoim oddziałem kilka dni po oblężeniu twierdzy La Valette. Jeśli pojawi się znowu w Temerii, zostanie uwięziony i osądzony.
Przejdźmy do rzeczy. Dokument określający statut Rady i Kapituły jest, jak ustaliliśmy wcześniej, wierną kopią statutu odnalezionego w ruinach na wyspie Thanedd. Najważniejszą sprawą jest desygnowanie królewskich doradców przez kapitułę. Dziś na wielu dworach rezydują przypadkowo wybrani magowie i czarodziejki. Jednak za czasów dawnej kapituły były to osoby specjalnie do tego wyznaczone.
A czemuż nie mielibyśmy robić tego sami?
Na ludziach tych spoczywa ogromna odpowiedzialność, wasza wysokość. Kapituła chce mieć pewność, że będą to osoby kompetentne.
Niech zgadnę, osoby, które zadbają o interesy kapituły.
Oczywiście, że tak, a podstawowym interesem kapituły jest dobro Królestw Północy.
Dokument został podpisany przez proponowanych przez nas członków kapituły i desygnowanych doradców. Czekamy już tylko na podpis Sheili de Tancarville.
Bez królewskich pieczęci będziecie mogli co najwyżej desygnować doradców pastuchom.
To prawda, wasza wysokość.
Sheila de Tancarville nie powinna w ogóle podpisywać tego dokumentu.
Triss Merigold! Jednak zdecydowałaś się przybyć.
Tancarville ma na rękach królewską krew. Nie może zasiadać w kapitule.
To kłamstwo!
Masz coś na poparcie tych oskarżeń, Merigold?
Są świadkowie, którzy potwierdzą, że Sheila de Tancarville stoi za zabójstwem Demawenda i Foltesta.
Przedstawiciele przyszłej rady i kapituły. Sheila de Tancarville winna być aresztowana i osądzona. Jeśli oskarżenia są prawdziwe, zostanie skazana na śmierć.
Ła, jeszcze zakon do tego.
Sheilo de Tancarville, dopóki zarzuty nie zostaną oddalone, nie możesz zasiadać w kapitule.
Aresztujcie ją.
A, ja myślałem, że tak oni sobie wpadli.
Nie znacie całej prawdy. Merigold nie wie, co mówi.
Kurwa, smok.
Geralt! Jesteśmy w pułapce! Magia tu nie działa, nie wyciągnę nas! Musisz dopaść Sheilę!
Zajebiście.
Zawróć, póki jeszcze możesz, Wiedźminie. Nie powstrzymasz mnie. Ani ty, ani nikt inny.
O.
Jeżeli będę musiała, zabiję.
O, w dupę.
I jak ci się podoba smok?
Ej! Pizdu.
Sentencji! Zabij go wreszcie! Spóźniłeś się. Udało mi się ustabilizować teleport.
Nie masz gdzie uciekać. Prędzej czy później ktoś cię znajdzie.
Wolę odejść na własnych zasadach.
Gdzie Leto?
Sesentesis się nim zajmie. Nim i wszystkimi głupcami, którzy dostają erekcji na myśl o spaleniu czarodziejki.
Gdzie on jest?
Nie wiem, głupcze! Szukam go od zabójstwa Foltesta. Leto szukał nas wszystkich. Dałyśmy się nabrać na jego tępawą minę i ociężałe spojrzenie. Nie rozumiesz? Loża szukała sposobu na pozbycie się Demawenda. To prawda. Był słabym, chimerycznym królem. Pod jego rządami Aedirn stopniowo zdychało. Trzeba go było wyeliminować. Wybrałyśmy mniejsze zło. Zaś Leto akurat znalazł się pod ręką.
Foltest i Henselt.
Z tym nie mamy nic wspólnego. Po zabójstwie Demawenda Leto wykorzystał złoto i magiczne wsparcie, by skontaktować się z Iorwethem. Elf miał go ukryć, dopóki sprawa nie przycichnie, tak przynajmniej myślałam. To nie Loża wydała wyrok na Foltesta.
Zatem kto?
Nilfgaard. Leto to król kłamców i cesarz wśród zdrajców. Od początku działał ku chwale wielkiego słońca i białego płomienia tańczącego na kurhanach wrogów.
O.
Oszukał wszystkich. Mnie, Iorwetha, twoją głupiutką Trisunię i ciebie.
Masz dowody?
Przed chwilą otrzymałam wiadomość od agentki Loży stacjonującej w Cintrze. Armia cesarska ruszyła. Właśnie forsują Jarugę. Myślisz, że w obecnej sytuacji północ może się obronić? Liczyć na kolejny cud pod Brenną?
Nie wiem, ale to wy do tego doprowadziłyście. I odpowiecie za to. Nigdy nie uwolnicie się od piętna zdrady.
To się jeszcze okaże, bo z tego miasta nikt nie wyjdzie żywy. Nikt nie opowie tej historii. Smok jest pod kontrolą Filipy. Gdy zniknę, zmieni miasto w płonący grobowiec.
Smok zaatakował wojska Foltesta w czasie bitwy o zamek Lawaletów. To kłóci się z twoją wersją.
Wtedy jeszcze był poza naszą kontrolą. Może i przegrałyśmy bitwę, ale wojna dopiero się zaczyna. Jednak ty nie weźmiesz w niej udziału. To twój koniec, Wiedźminie. Żegnaj. Coś jest nie tak. Diament. Ktoś podmienił diament. Maskadę! Rozerwie mnie! Zdejmij go!
No dobra, niech ci będzie.
Uratowałeś mnie. Jeśli przeżyjesz, idź do Nilfgaardu. Tam znajdziesz Yennefer z Vengerbergu. Żegnaj, Wiedźminie.
O kurwa.
Za stary na to jestem.
No. Aż w dupę, no. No oczywiście wypić jaskółka, ale po co? Da się tu medytować? <laughs> Bez jaj. A ta animacja jest wkurzająca. Dobra, lecimy. Ja pierdziu. Ej. O kurwa. No, chyba się udało, czy nie? No nie świruj. O! Mają rozmach.
Za oko. A.
Spis czarodziejek Loszy.
Spis kurew, które pomożesz nam znaleźć. Co się tu wyprawia?
Co się dzieje w ogóle? Okej. Epilog.
Jesteś cały?
Mniej więcej.
A smok?
Powiedzmy, że miał twarde lądowanie. Nadział się na drzewo.
Zabiłeś go?
Przeżył. Nie zabijam smoków.
Ale Filippa!
I na nią przyjdzie czas. To może być jeden z ostatnich smoków. Szlachetne i piękne stworzenie.
Chodźmy stąd.
Leto pewnie zdążył uciec.
On czeka na ciebie.
Co?
Czeka?
Mhm. Tam, gdzie obozowali Temerczycy. Chodźmy.
Jak to czeka? Skąd wiesz?
Po ataku smoka zapanował kompletny chaos. Próbowałam się dostać do kwatery Filippy. W jednej z uliczek podszedł do mnie przerażony mężczyzna i wręczył list. Był śmiertelnie przestraszony i błagał, bym nie zrobiła mu krzywdy. Powiedział tylko, że to do ciebie. List był krótki. Czekam w obozie Temerczyków Leto.
Co tu się wydarzyło podczas mojej nieobecności?
Wszyscy królowie mieli znacznie więcej zbrojnych niż przystało na pokojowe obrady. Podczas ewakuacji doszło do paru incydentów. Kaedweńczycy ścieli się z Temerczykami. Zakonnicy zgwałcili dwie czarodziejki i zabili paru śmiałków, którzy próbowali interweniować.
Myślisz, że Rada i kapituła przetrwają?
Ich powołanie zapobiegło jeszcze większemu przelewowi krwi. Ale czy przetrwają? Trudno powiedzieć. Ale nic lepszego nie udało się do tej pory wymyślić. Czarodzieje są częścią tego świata, czy to się komuś podoba, czy nie. Muszą mieć swoje prawa, swoje miejsce. Inaczej powstanie kolejna loża.
No dobra, nie wiem, czy to jeszcze ma sens, ale jeszcze mamy jeden talencik do rozdania. Niech będzie to w sumie. Proszę bardzo.
Vernon Roche! Odejdź od dziecka!
Królewska krew! Temerska! Za dobra dla was, psie syny!
Jesteś banitą, poszukuje cię cała północ! Oddaj Anais dobrowolnie, to może królowie okażą łaskę.
Pluję na kaedweńską łaskę!
Roche!
Tris! To córka Foltesta! Nie pozwól jej zabrać!
Dość tego! Brać ich!
Chyba nie.
Nie udało mi się dostać Detmolda. Zostawiłeś mnie, Geralt.
Musiałem ratować Triss.
Trzeba coś wybrać.
Nilfgaardczycy oszukali nas wszystkich.
O czym ty mówisz?
To oni ją pojmali. Cesarz wysłał królobójców. Loża czarodziejek to był wabik. Chcieli rozpętać chaos na północy.
Temeria przepadnie. Baronowie rozszarpią ją na kawałki.
Nie przepadnie. Wciąż może się zjednoczyć. Zabierz dziecko. Daleko stąd, daleko od dworów, królów, wojny. Któregoś dnia upomni się o swoje dziedzictwo.
A ty, Geralt?
Idę po królobójcę.
Dotrzymujesz słowa.
Teraz to już sprawa osobista.
Bywaj, Biały Wilku. Obyśmy spotkali się w lepszych czasach.
Nie sądzę.
Bywa już. A co z Iorwethem?
Wyznaczono kolejną, jeszcze większą nagrodę za jego głowę. Oddziały specjalne do polowań na wiewiórki mają dostać spore dofinansowanie. Rada i kapituła oddelegują kilku czarodziejów do tego zadania. Iorweth stał się wrogiem publicznym numer 1. Nie spoczną, dopóki go nie dostaną.
Tu pozamykane wszystko. Tam. Dobra. Coś tu się sypnęło. Jacyś czarodzieje.
To nie jest miejsce dla wiedźminów, chociaż znam cię i wiem, że pojawiasz się wszędzie tam, gdzie się coś dzieje.
To prawda. Czasami zupełnie przypadkowo.
A tym razem to też przypadek?
A jak?
Powiedzmy, że mam tu coś do załatwienia.
W takim razie się pośpiesz. Kiedy skończymy sprzątać bałagan, który zostawili królewscy żołdacy, Loc Muinne zostanie magicznie zapieczętowane.
Wynosicie się stąd?
Tymczasowo. Wkrótce wrócimy, żeby odbudować miasto. Loc Muinne odzyska dawną świetność. Do tego czasu nie chcemy, żeby pętali się tu awanturnicy i łowcy skarbów.
Radowid wam zaufał?
Zdobędziemy jego zaufanie, kiedy doprowadzimy przed królewskie oblicze Sheilę de Tancarville i pozostałe zdrajczynie z loży.
To może potrwać. Sheila uciekła z Loc Muinne, korzystając z megaskopu.
Mamy czas. Nie będzie się ukrywała wiecznie. W końcu wpadnie w nasze ręce. Wybacz, ale nie mogę poświęcić ci więcej mojego czasu. I śpiesz się, za godzinę miasto zostanie zapieczętowane.
No dobra. To co tu czeka nas ten cwaniaczek? No dobra, to co? Tu sobie skończymy. A z Leto pogadam sobie chyba już naprawdę w ostatnim odcinku. Dzięki, trzymajcie się. Do następnego. Cześć.